Na ukraińskich cmentarzach przybywa żołnierskich mogił. Narodowe flagi powiewają nad grobami obrońców ojczyzny. Niemal każda wieś i każde miasteczko mają swoich bohaterów i pogrążone w żałobie matki, żony i dzieci. Na wojskowym cmentarzu w Żytomierzu spoczęło wielu żołnierzy z polskim rodowodem. Ich przodkowie mieszkali tu od wieków, to również ich ojczyzna. Wojna zbliżyła dwa nasze narody. Ból, który dotknął tysiące ukraińskich rodzin, przeniknął również do polskich domów. «Це кладовище, яке ви побачите, було засноване в 1945 році». «Тен цментаж повстав у 1945 року». Zaraz po zakończeniu II wojny światowej, w 1972 rada miasta postanowiła obiekt zamknąć i uczynić z niego muzeum. Przyszedł jednak 24 lutego 2022 roku, kiedy rosyjski agresor wkroczył na naszą ziemię i wtedy na tej nekropolii wznowiono pochówki. Rozpaczamy, bo praktycznie każdego dnia odbywa się tu żołnierski pogrzeb. Bardzo przeżywamy te pożegnania. Nisko chylimy głowy nad mogiłami naszych bohaterów. Codziennie przychodzi tu wielu mieszkańców, Żytomierza, nie tylko rodziny poległych. Składają kwiaty, zapalają znicze. Ci nasi bohaterowie poświęcili to, co mieli najcenniejsze swoje życie dla wolności, niepodległości, dla przyszłości naszej Ojczyzny. Dla dla woli, dla niezależności, dla naszej W 95. Brygadzie, był serżantem, komander. Mój mąż służył w 95. Brygadzie. Był sierżantem, dowodził dywizjonem rakietowo-artylaryjskim. Pochodził stąd, z Żytomierza. Zginął w obwodzie donieckim w iwanówce koło Słowiańska. Stało się to 16 sierpnia 2022. Właśnie w ubiegłym roku planowaliśmy ślub kościelny. Wtedy zamierzałam przejąć nazwisko swego męża. Przecież przez 10 lat byliśmy już razem. Nie udało się. Mój misza był katolikiem i dlatego nasz związek chcieliśmy potwierdzić w Kościele. Był Polakiem. To jak on rymokatolik, to on z polskiego rodu. Tak. Raduje, że wszyscy pamiętają i bardzo kto przychodzi. Dobrze, że tak wielu ludzi o nich pamięta. Przychodzą tu tłumy. Często do mnie dzwonią jego żołnierze i proponują pomoc. Wiem, że nie jestem sama, choć to wszystko jest bardzo trudne. Muszę jakoś żyć i wychowywać dzieci. Jego koledzy wciąż walczą na froncie, często mnie wspierają, ale i ja im pomagam. Wysyłam różne potrzebne im rzeczy. Trzeba to robić, bo oni nas chronią, często płacąc za to najwyższą cenę. Toż nas tak się, no, duża cena, duża wysoka. 24 лютого в 8 годин ранку він вже був в військоматі. До цього він був в АТО, 24 lutego, kiedy zaczęła się wojna, z samego rana był w komendzie wojskowej. Mój syn już wcześniej walczył na wschodzie, przez 3 lata służył w Ato. Ostatnie pół roku spędził w domu. Zginął pod Izjumem 16 kwietnia ubiegłego roku. Pochowaliśmy go dopiero pół roku później, 16 października. Tamte tereny były wówczas pod okupacją. Koledzy z jego oddziału nie mogli zabrać ciała. Wrócili po nie dopiero po czterech miesiącach. Dzięki Bogu został mi jeszcze jeden, czternastoletni syn. Próbuję żyć dalej. Andrzej zginął mając 25 lat. Przed wojną ukończył wydział dziennikarstwa. Nie podjął pracy w swoim zawodzie, wprost z uniwersytetu trafił do armii. Nie zdążył założyć rodziny, wszystko zabrała wojna. Bardzo jest mi ciężko. Był moją podporą i nadzieją. Він був моєю опорою надією. У нас багато воїнів, які мають польське коріння. Вони теж воюють за. Za naszą ziemię, za Ukrainę. Wielu naszych żołnierzy ma polskie korzenie. Z oddaniem bronią swojej ziemi, Ukrainy. Walczą za cały cywilizowany świat. Twierdzą, że to ich powinność. Składam wyrazy szacunku i podziękowania naszym polskim przyjaciołom. Nigdy nie zapomnimy waszego wsparcia i wszechstronnej pomocy. Jeszcze raz Wam dziękuję. Dziękuję i wielka poszana Wam. To mój syn jedyny. Jedyny syn, więc 33 To był mój jedyny syn. Kiedy zginął, miał 33 lata. Skończył szkołę podstawową, liceum, kształcił się w harkowskiej Akademii im. Jarosława Mądrego. Ukończył prawo. Służył w wojsku, a potem wyjechał do pracy w Polsce. Jednak zawsze, kiedy tylko przekraczał granicę, całym sercem był z Ukrainą. Pracował tam, a jego dusza była tutaj. Był bardzo wierzący, związany z katedrą w Żytomierzu. Każdej niedzieli już o ósmej rano był na mszy. Teraz ja to kontynuuję. I mnie tak sen drżał, że ja po prostu ja nie znam, jak będę kościoła, ja to wiadomo, górę, nie przeżyła. Ja jej duch Gdyby nie duchowe wsparcie kościoła, pewnie bym tego wszystkiego nie przeżyła. Jestem pewna, że jego duch jest tutaj. Kiedy po pogrzebie nasz biskup w Italii odprawiał w jego intencji msze, latał motyl. Opowiadali mi o tym ludzie. To musiała być dusza mojego syna. On był z nami. Tym zaraz tutaj znamy. Ja jestem Polka. Urodziłam się w teaterów, w wielkiej rodzinie. mama była Polaczką, bajko był Polak, bajko mi Urodziłam się tutaj, w teterówce koło żytomierza, w polskiej rodzinie. Mama była Polką, ojciec też. Zginął podczas wojny w 1943 roku. Akurat wtedy urodziłam się. Mam już 80 lat, a to jest moja córka. Jak tu żyć straciłam wnuka, to ogromny ból. Byłoby lepiej, gdybym to ja umarła zamiast niego. Chyba ja była pomarańczowa, jak więc Rodził się w w tu Urodził się w tej chacie, tu się wychował. Obok stoi jego dom, ale nie mieszkał tam, nie miał rodziny. Ożenić się nie zdążył. Kiedy przyjeżdżał, spał w tym pokoju, lubił to miejsce. Miał swoją kanapę. Mieszkał w Polsce, ale był złakniony wieści z Żytomierza. Nie, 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 czuć, nie, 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 ale nie, nie, Ale Ukrainę. Babcia chodziła z nim na religię, przekazała mu katolicką wiarę. Jest bardzo wierząca. Taki był jej ojciec, i nas wszystkich w tej wierze wychowała. I tak i nas tak trafiła. On chciał pójść na wojnę już w 2014 roku. Powstrzymywałam go, mówiąc, że zatrudnia tylu ludzi i nie może ich zostawić. Ale kiedy zaczęła się agresja 24 lutego 2022, nie dał sobie niczego wytłumaczyć. Po czterech dniach wrócił z Polski do domu. Wieczorem dzwonię, martwię się, że to luty, a on wziął lekką kurtkę, a on na to mnie już ubrali, idę na wojnę. Chłopcom na komendzie powiedział: Jeśli mnie nie weźmiecie do wojska, pójdę pieszo do Kijowa. Zawsze co postanowił, to musiał zrobić. Zostawił mnie na pastwę losu, a mówił: Mamo, ty doglądaj babci, a ja zaopiekuję się tobą. Telefonował do mnie codziennie rano i wieczorem. Tak było do 4 kwietnia ubiegłego roku. Wtedy rozmawiałam z nim ostatni raz. W tym boju zginęło ich 19. Walki toczyły się pod Hersoniem, na terenach zajętych przez agresora, i Rosjanie nie pozwalali zabrać ciał. Dopiero kiedy to miejsce wyzwoliła 95. Brygada, można było dotrzeć do poległych. To było we wrześniu 2022 roku. Sławik nasz synok, to jego, w kościele. Sławik to jak nasz synek. My z mężem ochrzciliśmy go w kościele, choć sami jesteśmy prawosławni. Szanowaliśmy wiarę jego rodziny. Zawsze wspieraliśmy go w jego poczynaniach. Trzeba przyznać, że wiodło mu się w życiu. Jego mama wciąż nie wierzy, że on już się nie pojawi w progach tego domu. Tak samo babcia. Podobnie my, bo jak uwierzyć, że Sławika już nie ma. Bo wielu tych też słowik ma, to dużo Nie ma życia. Nie ma. Tu serdyna wyrwa, tej życia nie ma. Dla mnie nie ma już życia. Serce mi pękło, życia nie ma. Kochał Polskę, kochał Ukrainę, a zostawił i Polskę, i Ukrainę. Najgorsze, że zostawił nas. Same pisze, że nas opuścił, ja nie znaję po prostu. To ja niemożliwe, że jego nie ma. Jego nie ma. Tu trzy miał trzy miesiące, a tutaj już trzy lata. Trzy roczki mu. zakończył klas. Na tym zdjęciu jako absolwent dziewiątej klasy. Tu kiedy skończył technikum zarządzania. Cie technikum kooperatywnego biznesu i prawa. Koniecznie jest, jaż. On tutaj z nami jest. Razem z nim się modlę, Mama rozmawiam. Siebie, ja Mama w swoim pokoju, I ja tutaj. Opowiadam mu o wszystkim. No, kiedy już nie mogę i sobie to dać to rady, idę na cmentarz. Jak, no, jak mnie dobrze rwedu, że sobie to nie że idę. na jego pogrzebie, na pożegnaniu. Jego sąsiedzi, mieszkańcy tej wioski, Teatrówka, czekali na, na ten pogrzeb, jaki przyjeżdżał z katedry, przyjechał tutaj do, do wioski. Stojali ludzie na kolanach. Ja nikogo, nikomu by nie życzyłam filmować tej pogrzeby. To, to strasznie, to boleśnie. I kolega, i bliski, czuł się Polakiem, e, taki parafianin, jakiego znałam, jaki on był dobry, jaki, jaki był fajny chłopak. To prawie no, no, złoty dziecko było. I, I wyrosł taki mężczyzna, jakim mama może na, naprawdę być dumna, że takiego syna wyrościła. I, i ten syn właśnie i pokazał, jaki, jaki on jest, bohater, bo poszedł. Dzięki takim chłopakom to wszyscy my przeżyli te straszne miesiące początku wojny. Oni dodali nam sił i, i pewności, że zwycięstwo będzie za nami. Добре, Єзу, а наш пані, їм вічне спочивання. Добре, Єзу, а наш пані, дай вічне спочивання і в небі мішкання. Пані, вислухаймо молитви наші, а волання наше, як до тебе пшить. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дехто загинув, ми всіх споминаємо. Споміна всіх, хто вже Дякуємо їм. і ця война война забрала всичко, цужиттю To jest takie miasto, w jakim duża, wielka wspólnota polska Największa liczba Polaków mieszka mieszkają tu w Rzymieckim Obwodzie. Prawdziwi patrioci Ukrainy, patrioci polski też, bo walczą od razu za dwie swoje ojczyzny. Rozumiejąc, że jeżeli nie będzie wolna Ukraina, to nie będzie wolna Polski, To już to, to, to takie frazy, jakie przez stulecia są aktualne i na, i na teraz aktualne. Nie będzie nawet, a nawet teraz i wolnej Europy nie będzie, jeżeli nie będzie wolnej Ukrainy. I to już zaczęli wszyscy rozumieć.